Hej, cześć, siemano ludzie, z tej strony Robin Skateboard i witajcie dzisiaj w malutkim vlogu. Jak widzicie, powróciłem do starej formy, czyli nagrywania vlogów przy mojej zacnej półeczce z grami i książkami. Aktualnie tak wygląda, nie ma tu wszystkich tytułów oczywiście, i z śmieszną pałeczką z IEM-a League of Legends, <laughs> którą gdzieś tam udało mi się zdobyć. Niestety światło, przepraszam, że strasznie słabo, ale tylko jedną lampę mam tutaj, jeszcze tylko z jednego kąta, dlatego tą stronę będę miał ciemną twarzy. Niestety, no oświetlenie do dupy, będę musiał nad tym popracować, kupić sobie chyba jakąś lampę normalną, taką do nagrywania bardziej. Spotykam się dzisiaj z wami, ponieważ jak sami zauważyliście na pewno, skończyłem Amnezję. Fajna seria, oj, gra mi się tak spodobała nagle. Gdy ją przeszedłem, dopiero mi się zaczęła podobać gra, co jest dosyć ciekawą sytuacją. Właśnie widzicie, no nagrywam sobie tutaj w moim pokoiku. No i Amnezję przeszedłem, no i fajnie. No i teraz mam pytanie do Was, ponieważ z racji tego, iż przeszedłem Amnezję, myślę, czy by... I teraz właśnie kwestia jest taka, że albo pierwsza kwestia, czyli pierwsza opcja, to będzie pierwszą opcją. Opcja pierwsza. Zostawiam, nie będę zaczynał żadnej nowej serii i skupię się na Arcanii, Risenie i Darksidersie, czyli na moich trzech seriach. Albo zacznę, druga opcja to jest, zacznę kolejną sobie serię, na przykład Gothica 1 Mroczne Tajemnice, chyba tak się nazywało, pamiętam, że mi pisaliście dużo. I to by była czwarta moja seria. A teraz mam pytanie do Was. Czy chcecie, abym robił kolejną serię, czy chcecie, abym skupił się na tych trzech, które już mam? Wiem, że z czterema na pewno będzie o wiele więcej roboty i nie wiem, czy zawsze będę miał czas, żeby nagrywać wszystko tak naraz, czy... O Jezu, przepraszam, tak mi się strasznie odbija dzisiaj, że szok. Nie wiem dlaczego i czym, ale okropna, takie, nie wiem, reflux czy cholera wie co. Ech, okropne. No, ale czy wolicie, żebym prowadził 4 serie, czy 3? I też właśnie, no zależy, bo 4 jak będę prowadził, na pewno odcinki z poszczególnych serii będą wychodziły bardzo różnie, że na przykład tego dnia będzie 2 z tego, tego 2 z tego i tak w kółko i tak różnie, a na przykład jak będą tylko 3 serie, to wiadomo, że będzie wszystkiego trochę więcej niż do tej pory, ale wiem, że Gothic Mroczne Tajemnice może być naprawdę fajną serią, ze względu na to, że gra cieszy się dosyć dużym powodzeniem, nie dość, że sam Gothic, to jeszcze właśnie ten mod podobny jest świetny. Nad tym jeszcze pomyślimy. No, czy napiszcie po prostu w komentarzu, czy wolicie, żebym kontynuował serię, jakie mam i skończył jej, dopiero coś nowego brał, czy wolicie już zobaczyć teraz Mroczne Tajemnice w moim wykonaniu. Zależy od was wszystko. Ja się ustawię pod was.
O czym jeszcze chciałem powiedzieć? No tak jak mówiłem, Amnezja się skończyła, bardzo fajnie, spodobała mi się gra. Kurde, wiecie co, nie mam na czym usiąść, właśnie siedzę praktycznie na nogach, na kucaka jestem, potem wam pokażę śmiesznie, jak wyglądam. Ogólnie tak, no skończyłem tą Amnezję, bardzo mi się gra spodobała ogólnie. Wiecie co, pozwólcie, że trochę przybliżę, ponieważ tam niepotrzebnie i tak chodzi praktycznie tylko o mnie. No ogólnie bardzo świetna gra, podobała mi się, końcówka mi się strasznie podobała i będę musiał chyba sobie poczytać trochę więcej ogólnie, o co chodziło twórcom i tak dalej. Ale zobaczymy jeszcze, znaczy zobaczę sobie ja to sam i zachęcam Was bardzo do zagrania, jeśli nie graliście. Fajnie się można wczuć w klimat, ogólnie trochę strasznie, trochę mrocznie, a bardziej chodzi o ten klimat fajny. No to tak, to druga sprawa właśnie z tego, że przeszedłem Amnezję i fajnie jest. I co ja bym jeszcze chciał do Was powiedzieć? Jest piątek, idźcie się napić browarka, jak nie możecie jeszcze browarków pić, to napijcie się albo idźcie na jakąś fajną imprezkę, gdzie poznacie jakichś fajnych ludzi, jo! Bo, no wiecie, piąteczek, trzeba korzystać z życia, jest weekend, pięknie i w ogóle. <laughs> Znaczy pewnie jeśli to oglądasz później niż po dniu wydania, no to pewnie jest jakiś inny straszny dzień tygodnia, gdzie jest pełno szkoły i wszystkiego. No ale pamiętajcie korzystać z życia. Jeszcze póki jest pogoda dosyć ładna, znaczy dzisiaj to w ogóle padało i wczoraj, więc kupa, ale chciałem pójść sobie na longa pojeździć, trochę nie wyszło, ale już snowboard powoli się szykuje na sezon, oczywiście mam kamerę, on teraz fajną, to będę mógł na snowboardzie ponagrywać co nieco, wam pokazać. Może zrobię jakąś zimową szkółkę snowboardu a la Robin Skateboard, Robin Snowboard już wtedy. Mam fajnych pomysłów parę w głowie, teraz gdy mam kamerę trochę lepszą, chociaż chujowo łapie, jak jest słabe oświetlenie. O, jak mnie to boli, wiecie? Jest super kamera, wszystko ok, ale gdy nie mam dobrego oświetlenia, to jest taki straszny szum w tej kamerze, tak wszystko jest niewyraźnie, dlatego oświetlenie jest tutaj podstawą przy tej kamerze, ponieważ no, kamera nie jest jakoś super mocna. No ale miejmy nadzieję, że chociaż to ładnie. No jak ja widzę, to nagrywa się świetnie i wszystko pięknie widać, ale gdy zgrywam ten materiał na komputer, to już nie jest takie fajne i ładne, jak nawet wygląda. Dobra, ja oczywiście jestem trochę taki nieogarnięty. Dzisiaj sobie zrobiłem popołudniową drzemkę i wstałem taki jak zombie takie, zjadłem obiad i do tej pory nic nie zrobiłem, a jest godzina, chyba teraz nagrywam to około 21, a jeszcze mnie czeka wypracowanie z polskiego, praca domowa z czegoś tam, przygotować się na jakiś sprawdzian. Szaleństwo ogólnie, ale no znajduję trochę czasu na nagrywanie. I tutaj również chciałbym pozdrowić moją dziewczynę, Paulinę, która pożyczyła mi statyw pod kamerkę, dzięki czemu będę mógł teraz nagrywać super fajnie vlogi w każdym praktycznie miejscu. Statyw w ogóle prezentem osiemnastkowym ode mnie i jeszcze takiej jednej znajomej dla niej. No i postanowiła, że skoro u niej chwilowo aktualnie stoi, bo nie robi zdjęć, właśnie Paulina, pożyczyła mi statyw, dzięki czemu mogę nagrywać vlogi. Jak widzicie, taki chociażby jak ten. Znaczy w sumie taki pierdowołowaty ten vlog, o ile to można vlogiem nazwać, ponieważ nagrywam po prostu sobie informacje dla Was, bo mi się nudzi i chciałem przetestować przy okazji kamerę.
No i ogólnie jeszcze... A i właśnie chciałem jeszcze nagrać fajnego vloga jakiegoś, który będzie poruszał jakąś poważniejszą kwestię. Znaczy będzie taki bardziej konkretny to vlog niż takie pitu-pitu tak zwane. <laughs> No i tak, no nie wiem co jeszcze wam powiedzieć. Powiedziałem najważniejszą kwestię, czyli o tym, czy czwartą serię zaczynać, czy lepiej się skupić na tych, co teraz są. Powiedziałem wam o Amnezji, że świetna gierka i polecam i że skończyłem ją. Powiedziałem ogólnie jakieś tam pierdółki i tak dalej. No i nie wiem, jeśli macie jakieś pomysły co do mojego kanału, to po prostu piszcie. W sumie, kurczę, brakuje mi świeżości trochę na moim kanale, brakuje mi czegoś takiego, jak zauważyłem ostatnio, często wchodząc na różne kanały, nawet osoby, które mają mniej widzów, jakoś tak u nich to jest tak ładnie zrobione, że i mają takie fajne jakieś intro z jakimś takim dubstepikiem, jakieś takie proste, fajne, przejściowe, mają te materiały na dobrym poziomie, takie, kurczę, no, czuję, że ja to robię w takim starym stylu i nie wiem, czy ten stary styl jest dobry. Znaczy, wiem, że zdobyłam widzów i ogólnie jaką taką popularność, ale nie wiem, czy nie warto by było, że tak powiem, przesiąść się na trochę taki świeższy, nowszy styl, czy pozostać jednak w tym takim retro YouTubie, znaczy w tej takiej, wiecie, że materiały z jakimś tam dosłownie intrem jakimś śmiesznym, zwyczajnie sklejone to w filmik z moim głosem i tyle, no nie? Czy jednak przesiąść się na jakieś tam lepsze efekty, bajery i tak dalej. Powiem wam, że mi grzeje ta lampa w prawy bok. Jest mi tak ciepło przez tą lampę, że nie wiem. No i dobra, no i to chyba wszystko. Słyszę, że moja siostra się ruszyła. Mam nadzieję, że nie będzie chciała mi wbić do pokoju nagle. No i nic, dobra, 7,5 minuty, czas zakończyć to wideo. No i do usłyszenia, trzymajcie się, pamiętajcie pisać komentarze pod spodem, co sądzicie o tym, co powiedziałem w tym odcinku. No i na zakończenie pokazałbym wam coś śmiesznego, ale nie mam nic pod ręką, także nic śmiesznego dzisiaj nie będzie. O, pięknie, dobra. Trzymajcie się, cześć, ja magicznym pilotem włączam właśnie nagrywanie, jeszcze mogę wam zoomować siebie. Siema, ale dziwnie troszeczkę. No nic, dobra. To trzymajcie się, cześć ludzie, mój Robin Skateboard i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa, trzymajcie się.